Ryszard Nowak, były prezydent Nowego Sącza, zarejestrował własny komitet wyborczy pod nazwą Wiosna dwa tysiące dwadzieścia cztery i potwierdził ogłoszony kilka miesięcy temu start w wyborach na prezydenta Nowego Sącza. W przekazywanych mediom informacjach Ryszard Nowak mówi o powodach takiej decyzji. Z polityki odszedł w dwa tysiące osiemnastym roku, wracać nie zamierzał, ale jak podkreśla, skali błędów i nadużyć obecnej władzy nie da się już zamaskować prymitywną propagandą.
W zasadzie milczałem przez cztery lata, przeszło cztery lata. Nie komentowałem, nie zgłaszałem swoich uwag, nie byłem krytykiem działalności obecnych włodarzy czy obecnego prezydenta, ale jednak doszedłem do wniosku, że powinienem w tym względzie, w tym temacie wziąć niejako odpowiedzialność za swoje dokonania wcześniejsze, za swoją pracę jako prezydenta, jako samorządowca, dlatego że napotkałem, napotykam na to na co dzień z wieloma przekłamaniami, z wieloma fałszywymi informacjami dotyczącymi mojej działalności i mojego dorobku przez dwanaście lat. W związku z powyższym moje zaangażowanie przeszło również w fazę taką aktywną. Postanowiłem kandydować na prezydenta.
Zarówno program wyborczy, jak i listy kandydatów na radnych zostaną przedstawione na przełomie lutego i marca. Ryszard Nowak poinformował też, że startuje z Komitetu Społecznego, nie jest członkiem żadnej partii politycznej, a wśród osób go popierających są reprezentanci różnych środowisk, ludzie niezwiązani do tej pory z samorządem, ale i radni z bardzo bogatym doświadczeniem.
Staram się o poparcie w zasadzie każdej siły politycznej i dowodem na to będą listy, które, listy kandydatów, które przedstawię. Na tych listach będą przedstawiciele różnych, no nie powiem partii politycznych, ale środowisk, które są od lewa do, do prawa, bo wychodzę z założenia, że każdy z mieszkańców ma prawo do tego, by w tym mieście zabrać głos, móc decydować. Należy mu tylko to umożliwić.
Ryszard Nowak nie ukrywa także, że zamierza wytykać błędy obecnemu prezydentowi Nowego Sącza. Jak twierdzi, sygnały dochodzące do niego ze strony mieszkańców mówią o niedokończonych inwestycjach, zadłużeniu miasta, niedopuszczalnym sposobie komunikowania się z mieszkańcami, a także dzieleniu sądeczan.
Oni są zbulwersowani pewnymi działaniami, niejednokrotnie są zaskakiwani tymi działaniami i później pozbawiani możliwości jakiejś reakcji. Chociażby podstawowym, czy jednym z pierwszych i istotnych takich punktów to jest kwestia budowy spalarni. Twierdzę, że to był, to był kuriozalny, wręcz niedopuszczalny sposób przeprowadzenia, nazwijmy to, jakichś konsultacji społecznych. Zdecydowanie jednostronne działanie pozbawiające mieszkańców pełnej informacji, pełnej wiedzy, możliwości decydowania.
Ryszard Nowak jest jednym z dwóch oficjalnie zgłoszonych kandydatów na urząd prezydenta Nowego Sącza. Drugim jest obecnie urzędujący prezydent Ludomir Handzel. Swoich kandydatów nie przedstawili jeszcze ani Prawo i Sprawiedliwość, ani Platforma Obywatelska, ani też Komitet Wyborczy Wyborców Nowa Nadzieja dla Nowego Sącza.